Mój chłopak się totalnie nie spodziewa, że robię mu imprezę niespodziankę. To pierwszy etap planowania tej imprezy niespodzianki, oczywiście poza tymi organizacyjnymi kwestiami, które są już dograne, czyli planowanie tego, co najważniejsze, jedzenia i tortu. Pisałam sobie na liście wszystkie przekąski, napoje i rzeczy, które muszę kupić. Chodzi o te rzeczy, które chcę zrobić, to do każdej z nich dopisałam listę zakupów. Kolejny krok, czyli tort. Zaczynam piec biszkopt. Trzeba się pozbyć, wiecie, śladów zbrodni. Kolejny krok, czyli trzeba wszystko schować. Czyli sobie zamykamy. Kolejnym etapem jest przygotowanie dekoracji, więc idę wydrukować parę rzeczy na mieście. Majki już poszedł i właśnie zabieram się za ogarnianie wszystkiego już tak do końca. Będę zaraz stroić tort, ogarniać przekąski, dekoracje, muszę iść do auta jeszcze po parę rzeczy. No i co, chyba to mamy. Jak zdjęcie niby jak taka.
No.
Trzy, cztery.
Niespodzianka!